Zatrzymaj się na chwilę i rozejrzyj dookoła. Nie tylko dla rzeczy, które możesz zobaczyć i dotknąć, ale dla wszystkiego, co jest w tobie. Myśli, emocje, zmartwienia, frustracje. Teraz odpowiedz szczerze, ile z tego tak naprawdę należy do ciebie? A co ważniejsze, ile z tego powinieneś jeszcze mieć przy sobie? Żyjemy w świecie, w którym gromadzenie stało się regułą. Gromadzimy przedmioty, oczekiwania, obowiązki, które nie są nasze, relacje, które już wygasły, nawyki, które stopniowo nas niszczą. A najgorsze, robimy to automatycznie, bez zadawania pytań. Ale ciężar, który niesiemy, nie jest tylko fizyczny. Przejawia się w naszych umysłach, w naszych uczuciach, w decyzjach, które podejmujemy, a raczej których nie podejmujemy. Staliśmy się więźniami niewidzialnego brzemienia, które przygniata nas, a my nie zdajemy sobie z tego sprawy. A co, jeśli powiem ci, że znaczna część twojego cierpienia, twojego niepokoju, twojego stresu bierze się z prostego faktu, że odmawiasz uwolnienia się od tego, co powinno już odejść. Dzisiaj o tym porozmawiamy. O wszystkim, co cię powstrzymuje, wysysa z ciebie energię i kradnie twój spokój. Porozmawiajmy o rzeczach, które musisz wyeliminować, ale bez fanfar, bez wyjaśnień, bez oczekiwania aprobaty. Ponieważ w ostatecznym rozrachunku to, co zdecydujesz się zostawić za sobą, mówi o tobie znacznie więcej niż to, czego uparcie się trzymasz. Jeśli czujesz, że twoje życie jest cięższe niż powinno, zostań do końca. Pokażę ci, jak się uwolnić, jak opróżnić ten bagaż i w końcu żyć w lżejszy i bardziej autentyczny sposób. Ale najpierw chcę wam opowiedzieć pewną historię. Niewidzialny ciężar, który cię więzi. Historia, której nikt ci nie opowiedział o tym, co cię niszczy. Wyobraźmy sobie człowieka idącego przez pustynię. Palące słońce pali skórę, pot spływa po twarzy, a każdy krok staje się trudniejszy od poprzedniego. Na plecach niesie ogromny plecak, pełen kamieni. Niektóre z nich podniósł na początku podróży, sądząc, że się przydadzą. Inni zostali umieszczeni przez ludzi po drodze, jedni mówili, że to dla ich własnego dobra, inni po prostu zrzucali na nich swoje własne brzemiona. Na początku nawet nie zauważył dodatkowego ciężaru. Ale teraz drżą mu kolana, bolą go plecy i czuje, że w każdej chwili może się załamać. Jedynym wyjściem byłoby otwarcie plecaka i wyrzucenie części tych kamieni. Ale czy wiesz, czym się zajmuje? Idzie dalej, ignorując ból, jakby pozbycie się ciężaru było oznaką słabości. A teraz zwróć uwagę, ten mężczyzna może być tobą.
Może nie jest to dosłowna dzicz, ale twoje życie często tak się czuje, prawda? Każdy dzień to walka, wysiłek, by iść naprzód, nawet gdy wszystko wydaje się ciężarem nie do zniesienia. A najgorsze jest to, że nadal nosisz ciężary, których nawet nie powinno tam być. Rzeczy, które minęły, które nie mają już sensu, które po prostu trzymają cię w tym samym miejscu. Strach przed tym, co pomyślą inni. Ciężar toksycznych związków. Nawyki, które niszczą twoje zdrowie i twój umysł. Potrzeba kontrolowania wszystkiego. Ale oto sekret, nikt nie opróżni dla ciebie tego plecaka. Jeśli nie zdecydujesz, co odpuścić, będziesz szedł tak długo, aż nie będziesz miał już siły. A pewnego dnia, kiedy spojrzysz wstecz, zobaczysz, że spędziłeś całe swoje życie nosząc w sobie to, co nigdy nie powinno być twoje. Dlatego dzisiaj pokażę ci, jak uwolnić się od tego ciężaru, jak po cichu wyeliminować wszystko, co ciągnie cię na dno. Ale najpierw muszę opowiedzieć wam inną historię. Rybaczka, która odkryła tajemnicę życia. W małej nadmorskiej wiosce mieszkała Helena, rybaczka znana z umiejętności poruszania się po nawet najbardziej wzburzonych wodach. Ale w jej życiu było coś, czego nikt nie zauważył, nosiła niepotrzebny ciężar. Przez lata Helena zgromadziła podarte sieci, połamane narzędzia, zużyte liny. Mimo że były bezużyteczne, trzymała je. Jej łódź była pełna tych rzeczy i za każdym razem, gdy wychodziła w morze, ledwo miała miejsce na poruszanie się. Aż pewnego dnia na pełnym morzu złapał ją niespodziewany sztorm. Fale rozbijały się o łódź, a każda próba manewru była utrudniona przez nadmierny ciężar. Zdała sobie sprawę, że jeśli nie odpuści pewnych rzeczy, nie przeżyje. Ze łzami w oczach Helena zaczęła wyrzucać stare sieci, bezużyteczne narzędzia, a nawet jakieś wspomnienia, które nosiła w sobie. A potem stało się coś niesamowitego, łódź stała się lżejsza, bardziej zwrotna. W końcu udało jej się manewrować i uciec przed burzą. Kiedy wróciła do wioski, ludzie pytali, jak udało jej się przeżyć. A jej odpowiedź była prosta. W życiu czepiamy się rzeczy, których nie potrzebujemy. Tylko wtedy, gdy zdecydujemy się porzucić to, co niepotrzebne, odnajdziemy wolność, by iść naprzód. A teraz pomyśl o tym, co jest w twojej łodzi, zatapia cię, a ty tego nie zauważasz. Czas odpuścić. Co cię powstrzymuje, choć nie zdajesz sobie z tego sprawy? Może nie masz łodzi pełnej starych sieci jak Helena, ale zapewniam cię, przewozisz rzeczy, które powinny być już pozostawione. A jeśli się ich nie pozbędziesz, pogrążą cię. Zacznijmy więc opróżniać ten plecak. Oto kilka głównych rzeczy, które cię niszczą i które musisz po cichu wyeliminować. Pierwszy: strach przed opiniami innych ludzi. Ile razy zdarzyło ci się, że chciałeś coś zrobić, ale zatrzymywałeś się po drodze, bo zastanawiałeś się, co pomyślą inni.
Być może przestałeś podążać za pasją, zmienić karierę, zakończyć związek, a nawet nosić strój, który naprawdę ci się podoba. Wszystko ze strachu przed oceną innych. Oto prawda, której nikt ci nie powiedział. Ludzie nie myślą o tobie tak często, jak ty myślisz. Tak, brzmi to surowo, ale jest wyzwalające. Większość ludzi jest zbyt zajęta radzeniem sobie z własnymi problemami, własną niepewnością. A jednak żyjesz tak, jakbyś był na scenie, jakby każdy twój krok był obserwowany i oceniany. Ale wiesz co? To nie ma znaczenia. Strach przed oceną jest cichą trucizną, która zabija twoje marzenia, zanim jeszcze się urodzą. Paraliżuje cię, uniemożliwia ci bycie tym, kim naprawdę jesteś. A najlepszy sposób, aby go pokonać. Przestań się przejmować. Filozofia stoicka uczy, że nie możesz kontrolować tego, co myślą o tobie inni, ale możesz kontrolować, jak na to reagujesz. Zacznij więc eliminować to zmartwienie ze swojego życia. W ciszy. Cicho. Po prostu żyj tak, jak chcesz. I pamiętaj, ci, którzy naprawdę się o ciebie troszczą, zaakceptują cię takim, jakim jesteś, a nie takim, jakim udajesz, że jesteś. Drugie relacje, które cię niszczą. Nie wszyscy ludzie, którzy pojawiają się w twoim życiu, są przeznaczeni do pozostania. Ale z jakiegoś powodu upieramy się przy trzymaniu się związków, które tylko nas wyczerpują, które sprawiają, że czujemy się mali, nie wystarczają. Dotyczy to przyjaźni, miłości, a nawet rodziny. Jeśli za każdym razem, gdy kogoś spotykasz, czujesz się bardziej wyczerpany niż odnowiony, to nie jest oznaka połączenia, to jest dzwonek alarmowy. Ale czy wiesz, jakie są błędy wielu ludzi? Uważają, że wypuszczenie kogoś jest aktem okrucieństwa. Prawe. Często odpuszczenie jest największym aktem miłości własnej, jaki możesz mieć. I nie musisz robić z tego wielkiego show. Po prostu przestań dawać energię związkom, które tylko cię wciągają. Odsuń się na bok. Zmniejsz kontakt. Pozwól, aby niektóre połączenia zanikały w naturalny sposób. I nie czuj się winny. Bo w końcu zasługujesz na to, by otaczać się ludźmi, którzy naprawdę dobrze ci robią. Nawyki, które cię niszczą, a ty nie zdajesz sobie z tego sprawy. Czy kiedykolwiek przestałeś myśleć, że największymi sabotażystami w twoim życiu mogą być małe działania, które powtarzasz każdego dnia, nawet nie zdając sobie z tego sprawy? Nie tylko wielkie decyzje decydują o twoim przeznaczeniu. Są to niewidzialne nawyki, te, które wydają się nieszkodliwe, ale które niszczą cię krok po kroku. To one sprawiają, że budzisz się każdego dnia z poczuciem zmęczenia, braku motywacji i energii, aby iść naprzód. A najgorsze, Zdążyłeś się do nich przyzwyczaić. Stały się częścią twojej rutyny, częścią tego, kim jesteś. Ale w głębi duszy uniemożliwiają ci dotarcie tam, gdzie chcesz. Jeśli chcesz zmienić swoje życie, musisz zacząć od wyeliminowania tych pułapek. I trzeba to robić w ciszy. Bez konieczności ogłaszania tego światu, bez konieczności udowadniania czegokolwiek komukolwiek. Po prostu odetnij się od tego, co już ci nie służy i idź dalej. Porozmawiajmy o niektórych z tych nawyków i o tym, jak możesz zacząć się od nich uwalniać już dziś. Trzeci cykl autodestrukcyjnych nawyków. Wyobraź sobie, że budzisz się i zanim jeszcze wstaniesz z łóżka, bierzesz do ręki telefon komórkowy. Zaczynasz przewijać swój kanał w mediach społecznościowych, nawet nie zauważając upływającego czasu. 20 minut później twój umysł jest już nasycony bezużytecznymi informacjami, porównaniami i zmartwieniami, które nawet nie były twoje. Brzmi jak drobiazg, prawda? Ale teraz pomyśl o tym, że dzieje się to każdego dnia, w kółko. Zaczynasz swój poranek już zużywając energię, którą powinieneś wykorzystać na własne osiągnięcia. A to tylko jeden z przykładów. Jest kilka innych nawyków, które wydają się nieszkodliwe, ale powstrzymują cię. Ogień zwlekaj z tym, co naprawdę ważne i spędzaj czas na pustych rozrywkach. Ogień złe odżywianie, nie zdając sobie sprawy, że wpływa to na twój nastrój i usposobienie. Ogień spanie do późna i budzenie się zmęczonym, powtarzanie cyklu wyczerpania. Ogień napełniaj się bezużytecznymi informacjami, ale nigdy tak naprawdę nie działaj. Ogień żyj na autopilocie, nigdy nie zatrzymując się, aby zadać sobie pytanie, czy jesteś na dobrej drodze. Wszystkie te małe nawyki sumują się i pewnego dnia zdajesz sobie sprawę, że twoje życie nie idzie tam, gdzie chciałeś. Ale oto sekret, nie musisz zmieniać wszystkiego od razu. Musisz tylko zacząć eliminować te małe więzy jeden po drugim. A czy wiesz, jak to zrobić? Czwarta filozofia ciszy, jak wyeliminować to, co ci nie służy. Wiele osób popełnia błędy, próbując zmienić swoje życie, ponieważ robią z tego powodu wielkie zamieszanie. Mówią wszystkim, że się zmienią, że przestaną zwlekać, że zaczną o siebie dbać. Ale rozmowa niczego nie zmienia. To, co się zmienia, to działanie. Jeśli więc chcesz pozbyć się nawyków, które cię niszczą, rób to w ciszy. Mały niebieski rąb zamiast mówić, że rano przestaniesz przewijać kanał telefonu, po prostu przestań. Mały niebieski rąb zamiast mówić, że idziesz spać wcześniej, po prostu to zrób. Mały niebieski rąb zamiast rozmawiać o swojej nowej rutynie, po prostu jej przestrzegaj. Im mniej będziesz mówił o zmianach, tym większą władzę będą miały nad tobą.
Bo będziesz to robił dla siebie, a nie dla innych. A pewnego dnia, bez konieczności ogłaszania czegokolwiek, ludzie zauważą różnicę. Piąta chęć kontrolowania wszystkiego, więzienie, które sam stworzyłeś. Porozmawiajmy teraz o czymś, co pochłania więcej energii niż jakikolwiek inny autodestrukcyjny nawyk, o potrzebie posiadania absolutnej kontroli nad wszystkim. Czy kiedykolwiek czułeś, że musisz zaplanować każdy szczegół swojego życia? Że musisz mieć pewność, że wszystko wyjdzie dokładnie tak, jak sobie wyobrażałeś? Że jeśli coś wymknie się spod kontroli, to tak, jakby świat się rozpadał. Jeśli tak, nie jesteś sam. Ale oto wielka prawda, do której nikt nie lubi się przyznawać, kontrola jest iluzją. Możesz planować tyle, ile chcesz, ale zawsze będą nieprzewidziane wydarzenia. Zawsze będą rzeczy, które nie zależą od ciebie. A im bardziej starasz się wszystko kontrolować, tym bardziej stajesz się niespokojny i sfrustrowany. Filozofia stoicka uczy nas, że jedyną rzeczą, którą możemy naprawdę kontrolować, jest nasza reakcja na wydarzenia. Wszystko, co znajduje się poza nim, to, co myślą inni, jak potoczą się sprawy, co przyniesie przyszłość, jest poza naszym zasięgiem. Więc zamiast próbować trzymać wszystko drżącymi rękami, naucz się odpuszczać. Pogódź się z tym, że nie wszystko pójdzie zgodnie z planem. Zaakceptuj, że czasami najlepszą rzeczą, jaką możesz zrobić, to po prostu płynąć z prądem. A wiesz, co się dzieje, gdy nauczysz się puszczać kontrolę? Czujesz się lżej. Mniej niespokojny. Więcej obecnego. Bo w końcu prawdziwa wolność nie polega na kontrolowaniu wszystkiego, ale na zaufaniu, że będziesz w stanie poradzić sobie ze wszystkim, co nadejdzie. Szóste nierealistyczne oczekiwania, trucizna, która trzyma cię w napięciu. Jeśli jest jedna rzecz, która sprawia, że cierpimy bardziej niż cokolwiek innego, to są to nierealistyczne oczekiwania, które tworzymy dla siebie. Od najmłodszych lat jesteśmy uczeni wiary, że musimy być doskonali. Że musimy spełniać oczekiwania innych. Że musimy odnieść sukces w pewien sposób, albo w inny poniesiemy porażkę. A potem spędzamy nasze życie, próbując osiągnąć standard, o którym nawet nie wiemy, czy naprawdę chcemy. Ale czy wiesz, co jest gorsze? Większość z tych oczekiwań nie jest nawet naszych. Zostały one narzucone przez naszych rodziców, przez społeczeństwo, przez przyjaciół, przez sieci społecznościowe. I akceptujemy je bez zastanowienia. Ale jest coś, nad czym możesz się zastanowić, czy naprawdę chcesz tego, za czym gonisz. A może po prostu uważasz, że powinieneś chcieć. Jeśli odpowiedź nie jest jednoznaczna, czas zrewidować swoje oczekiwania. Przestań się porównywać. Przestań myśleć, że musisz podążać ścieżką tylko dlatego, że wydaje ci się właściwa. Zacznij wsłuchiwać się w siebie i pytać, czego tak naprawdę chcę. A kiedy zdasz sobie sprawę, że niektóre z tych oczekiwań nie mają już sensu, wyeliminuj je. W ciszy.
Bez konieczności usprawiedliwiania się przed kimkolwiek. Po prostu odpuść. Niewidzialne więzy, które wiążą cię z przeszłością. Członek Living on YouTube. Teraz, gdy rozmawialiśmy o autodestrukcyjnych nawykach i iluzorycznej potrzebie kontroli, nadszedł czas, aby zagłębić się w niektóre z największych kotwic, które trzymają cię w tym samym miejscu. Toksyczne relacje, cyfrowy szum i potrzebę posiadania zawsze racji. Możesz pomyśleć, że te tematy się nie łączą, ale prawda jest taka, że wszystkie mają coś wspólnego. Wysysają twoją energię i utrzymują cię w niewidzialnym cyklu psychicznego i emocjonalnego wyczerpania. A jeśli nie przetniesz tych więzów, nadal będziesz nosić ciężary, które nigdy nie powinny być twoje. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak wyeliminować te kotwice strategicznie, bez kłótni, bez zbędnych wyjaśnień i bez dramatów. Po prostu odpuszczam i idziemy dalej. Siódme toksyczne relacje, trucizna, którą spożywasz każdego dnia. Bądź szczery, czy jest ktoś w twoim życiu, kto za każdym razem, gdy się spotykasz lub rozmawiasz, wydaje się wysysać twoją energię? Czy zauważyłeś kiedyś, że niektórzy ludzie sprawiają, że czujesz się mniejszy, bardziej niepewny, a nawet wątpisz we własną wartość? Nie dzieje się to przypadkowo. Toksyczne związki odbierają ci spokój, poczucie własnej wartości i równowagę emocjonalną. A najgorsze jest to, że wiele razy tak się do tego przyzwyczajasz, że nawet nie zdajesz sobie sprawy, jaką krzywdę ci wyrządza. Ale oto wielka prawda, nikt nie ma prawa cię umniejszać. A jednak upierasz się przy utrzymywaniu tych więzi ze strachu przed samotnością, z poczucia winy lub dlatego, że nauczono cię, że zrywanie więzi jest aktem egoizmu. Ale pozwól, że coś ci powiem. Pozwolenie komuś odejść może być aktem miłości własnej. Nie oznacza to, że musisz walczyć, drastycznie zrywać więzi lub wpadać w szał z powodu tego, jak eliminujesz toksycznych ludzi ze swojego życia. W rzeczywistości najlepszym sposobem na to jest cisza. Mały niebieski romb, przestań szukać kontaktu. Mały niebieski romb, nie odpowiadaj od razu. Mały niebieski romb, odejdź naturalnie. Z biegiem czasu osoba zda sobie sprawę, że nie jesteś już dostępny w ten sam sposób. A to dystansowanie się będzie o wiele skuteczniejsze niż jakakolwiek dyskusja. Bo prawda jest taka, że niektórzy ludzie nie zasługują na konfrontację. Zasługują tylko na jego nieobecność. A jeśli czujesz się winny, że pozwoliłeś komuś odejść, pamiętaj o tym. Twój spokój jest wart więcej niż jakikolwiek związek, który cię niszczy. Ósmy cyfrowy szum, niewidzialne więzienie, które rozprasza cię. Porozmawiajmy teraz o czymś, co jest obecne w twoim życiu 24 godziny na dobę, ale rzadko postrzegasz to jako problem. Nadmiar informacji i cyfrowe rozproszenie. Członek Living on YouTube, czy zauważyłeś kiedyś, że twój mózg nigdy nie odpoczywa? Mały niebieski romb, budzisz się i bierzesz do ręki komórkę.
Mały niebieski rąb spędzasz cały dzień na otrzymywaniu powiadomień, wiadomości i bombardowaniu nieistotnymi informacjami. Mały niebieski rąb czujesz potrzebę bycia zawsze w kontakcie. Boisz się, że przegapisz coś ważnego. Ale prawda jest taka, że to nie ty masz nad tym kontrolę, to jest to, co kontroluje ciebie. Każde powiadomienie, które nadejdzie, kradnie część twojej uwagi. Każdy nieskończony zwój kanału kradnie część twojej energii psychicznej. Za każdym razem, gdy się rozpraszasz, marnujesz czas, do którego już nigdy nie wrócisz. A kiedy zdasz sobie sprawę, twoje życie toczy się na autopilocie. A teraz pomyśl, ile tak naprawdę czasu marnujesz każdego dnia na rzeczy, które nic do ciebie nie wnoszą. Jeśli chcesz odzyskać spokój ducha, musisz nauczyć się, jak przebić się przez cyfrowy szum. A jak to zrobić? Pineska wyłącz niepotrzebne powiadomienia. Twój telefon nie musi ci cały czas przeszkadzać. Pineska ustaw godziny korzystania z telefonu komórkowego. Nie otwieraj sieci społecznościowych przez cały czas, rób to świadomie. Pineska filtruj to, co konsumujesz. Przestań obserwować osoby i treści, które nic do ciebie nie wnoszą. Pineska ćwicz cyfrową ciszę. Spędź czas w ciągu dnia bez patrzenia na ekrany, bez ciągłych bodźców. A oto najpotężniejsza sztuczka, nie ogłaszaj tego nikomu. Po prostu zrób to. Ponieważ im mniej hałasu zrobisz w związku ze swoją zmianą, tym większy wpływ będzie ona miała na ciebie. A pewnego dnia zauważysz, że twój umysł jest lżejszy, bardziej skoncentrowany, bardziej obecny. A wszystko to dlatego, że zdecydowałeś się uwolnić siebie. Dziewiąta potrzeba zawsze mieć rację. Duma, która cię izoluje. Porozmawiajmy teraz o czymś, co może niszczyć twoje relacje i wewnętrzny spokój, nie zdając sobie z tego sprawy. Potrzeba, aby zawsze mieć rację. Członku Vive de YouTube, ile razy kłóciliście się o coś, co w głębi duszy nie było nawet tego warte? Ile razy czułeś, że musisz udowodnić swoją rację, poprawić kogoś, upewnić się, że twoje zdanie przeważy? Społeczeństwo nauczyło nas, że posiadanie racji jest równoznaczne z inteligencją, siłą. Ale prawda jest taka, że największym sprawdzianem mądrości jest wiedza, kiedy pozwolić jej odejść. Mały niebieski rąb nie musisz wygrywać każdej kłótni. Mały niebieski rąb nie musisz korygować każdej błędnej opinii. Mały niebieski rąb nie musisz poświęcać swojej energii na próby zmiany poglądów innych. Bo w ostatecznym rozrachunku nie ma znaczenia, czy masz rację, ważne jest, czy masz spokój. Więc następnym razem, gdy poczujesz tę potrzebę, aby kogoś poprawić, aby udowodnić swoją rację, zatrzymaj się i żądaj sobie pytanie. Czy to naprawdę coś zmieni? A może to mnie po prostu zmęczy?
Większość bitew jest zupełnie niepotrzebna. A kiedy nauczysz się uwalniać od tej potrzeby, odkryjesz coś niesamowitego, czujesz się znacznie lżej. Więc spróbuj. Pineska, więcej słuchaj niż mówisz. Pineska, zaakceptuj to, że nie zawsze musisz mieć ostatnie słowo. Pineska, pozwól ludziom wierzyć w to, czego chcą, to nie wpływa na to, kim jesteś. I najważniejsze, rób to w ciszy. Bo kiedy przestajesz walczyć o to, by mieć rację, prawdziwym zwycięzcą jesteś ty. Ostatni krok w kierunku lżejszego życia. Jako członek Vive de YouTube dotarliśmy do ostatniego etapu tej podróży. Teraz rozumiesz, że duża część ciężaru, który niesiesz, nie jest twoja. Ten strach przed opiniami innych ludzi, toksyczne relacje, autodestrukcyjne nawyki i potrzeba kontroli powstrzymywały cię, a ty nie zdawałeś sobie z tego sprawy. Ale zanim zakończymy, są dwa ostatnie ciężary, które musisz wyeliminować, aby uwolnić się raz na zawsze i żyć z większą lekkością i jasnością. A te ciężary to bałagan fizyczny i psychiczny oraz porównania, które cię więżą. Jeśli chcesz naprawdę zmienić swoje życie, musisz zostawić te kotwice za sobą. I musisz to zrobić bez oglądania się za siebie. Dziesiąte zaburzenie fizyczne i psychiczne. Chaos, który cię więzi, nie zdając sobie z tego sprawy. Czy kiedykolwiek wszedłeś do zabałaganionego pokoju i poczułeś natychmiastową uciążliwość? Możesz nawet nie zauważać tego świadomie, ale twój mózg tak. Bałagan wokół ciebie jest odbiciem bałaganu w tobie. Mały niebieski romb, jeśli twój dom jest pełen rzeczy, których nie używasz, twój umysł jest pełen myśli, których nie potrzebujesz. Mały niebieski romb, jeśli na twoim biurku panuje chaos, twoje priorytety również są pondrugeszane. Mały niebieski romb, jeśli twoja szafa jest pełna ubrań, których nie nosisz, twoje życie jest pełne zobowiązań, które nie mają sensu. A czy wiesz, w czym tkwi problem? Przyzwyczaiłeś się do tego bałaganu. Stała się częścią jego codziennego życia. Ale prawda jest taka, że bałagan to cichy złodziej energii. Okrada cię z jasności umysłu. To marnuje twój czas. Sprawia, że utkniesz z rzeczami, które już dawno powinny zostać wyrzucone. Oto wyzwanie. Wyeliminuj wszystko, co nie dodaje wartości do twojego życia. I zacznij od tego, co jest w twoim zasięgu. Pineska, pozbądź się bezużytecznych przedmiotów. Jeśli coś już ci nie służy, wyrzuć to. Podarować. Wyrzuć to. Ale nie trzymaj go z przywiązania. Pineska, uporządkuj swoją przestrzeń. Czyste i zorganizowane środowisko zapewnia spokój i jasność. Pineska, uprość swoją rutynę. Przestań komplikować proste rzeczy. Zmniejsz ilość niepotrzebnych codziennych decyzji. Pineska, dokonaj oczyszczenia umysłu. Zacznij zadawać sobie pytania o to, co jest, a co nie jest warte twojej uwagi. I najważniejsze, rób to w ciszy. Nie musisz nikomu mówić, że organizujesz swoje życie.
Po prostu zrób to. I pewnego dnia, nie zdając sobie z tego sprawy, rozejrzysz się dookoła i zobaczysz, że wszystko jest jaśniejsze. I w tobie też. 11. Porównania, które okradają cię ze szczęścia. Teraz dochodzimy do ostatniej wielkiej kotwicy, która cię powstrzymuje, manii porównywania się z innymi. Czy kiedykolwiek czułeś, że twoje życie nie jest tam, gdzie powinno, ponieważ widziałeś kogoś odnoszącego większe sukcesy w mediach społecznościowych? Czy kiedykolwiek spojrzałeś w bok i pomyślałeś, że pozostajesz w tyle za innymi ludźmi w twoim wieku? Dzieje się tak dlatego, że nauczono nas mierzyć nasz postęp na podstawie tego, co robią inni. Ale prawda jest taka, że to porównanie nigdy nie będzie sprawiedliwe. Bo każdy człowiek ma inną drogę, inne wyzwania, inne możliwości. A kiedy się porównujesz, grasz w grę, której nigdy nie możesz wygrać. Mały niebieski rąb, nie widzisz wewnętrznych zmagań innych ludzi. Mały niebieski rąb, nie wiesz, co poświęcili, aby znaleźć się w miejscu, w którym są. Mały niebieski rąb, nie zdajesz sobie sprawy, że kiedy porównujesz się z kimś, ta sama osoba może porównywać się z kimś innym. Więc jakie jest rozwiązanie? Przestań patrzeć na innych. Skup się na sobie. Jedynym porównaniem, które ma znaczenie, jest to, kim byłeś wczoraj. Pineska, jeśli dziś jesteś o 1% lepszy niż wczoraj, to już jesteś na dobrej drodze. Pineska, jeśli dzisiaj nauczyłeś się czegoś nowego, to już robisz postępy. Pineska, jeśli dzisiaj zbliżyłeś się trochę do tego, czego naprawdę chcesz, było warto. Kiedy przestajesz się porównywać, dzieje się coś niesamowitego. Możesz żyć swoim życiem, a nie cudzym. I to, mój przyjacielu, jest prawdziwa wolność. Wniosek: życie zaczyna się, gdy nauczysz się odpuszczać. Jesteś członkiem Living on YouTube, teraz wiesz, co musisz wyeliminować w ciszy, aby mieć lżejsze, bardziej zrównoważone i szczęśliwsze życie. Nie musisz wygłaszać wielkich ogłoszeń. Nie musisz nikomu niczego udowadniać. Po prostu przestań nosić to, co już ci nie służy. Mały niebieski rąb, uwolnij się od strachu przed opiniami innych ludzi. Mały niebieski rąb, odpuść sobie toksyczne relacje. Mały niebieski rąb, pozwól odejść nawykom, które cię niszczą. Mały niebieski rąb, porzuć potrzebę kontrolowania wszystkiego. Mały niebieski rąb, porzuć nierealistyczne oczekiwania. Mały niebieski rąb, uwolnij szum cyfrowy. Mały niebieski rąb, porzuć potrzebę posiadania zawsze racji. Mały niebieski rąb, uwolnij się od bałaganu. Mały niebieski rąb, porzuć porównania. A wtedy wydarzy się coś magicznego, poczujesz się wolny. Bo w końcu prawdziwy pokój nie bierze się z gromadzenia więcej, ale z uczenia się uwalniania tego, co niepotrzebne. Teraz wybór należy do ciebie. Czy nadal nosisz w sobie to, co cię obciąża? A może od dziś decydujesz się żyć lżej? Decyzja należy do ciebie. I mam nadzieję, że wybierzesz lekkość.